Ale głupta z ciebie! Jeszcze powiedz mi, że w bajki wierzysz, albo co lepsze, w Babę Jagę, wilkołaka, czy może szklaną kulę. Ja myślałam, że ty mądry chłopak jesteś, a ty po prostu kompletny bałwan z ciebie. O! Moja szklana kuleczka coś usłyszała. Dawno się nie odzywałaś. Wycieczka! Mm, ale smakołyki. Proszę, proszę!
A nie na deptu. Ła. Ja już nie mogę. Jestem zmęczona. Nóżki mnie bolą. To cię tu zostawimy, a wieczorem przyjdzie Baba Jaga i cię zje. Nie opowiadaj głupot. Zje to nas pani. Patrzcie, tam jest chyba schronisko. Hurra! Gdzie ja trafiłem? Tatusiu, ratuj!
Oj, pupsiczku, ja ciebie nigdy nie skrzywdzę. A tata pewnie przyjedzie po ciebie rano.
A teraz ty się napijesz herbatki, żebyś był zdrowy, żebyś nie chorował i ładnie pójdziesz zaraz spać.
A czy tata przyjedzie jutro?
Na pewno przyjedzie, na pewno. Idź już spać. Mmm, ale smakołyki. Otwarte, otwarte!
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam, witam, zapraszam, zapraszam.
A czy my jesteśmy w schronisku?
Oj, słodziutki, do schroniska to jeszcze trzy godziny. A patrzcie, już się ciemni. Nie możecie iść same przez taki ciemny las, bo jeszcze coś się wam stanie. Jakiś wilkołak wypadnie albo coś, ale możecie zostać u mnie, a rano zadzwonimy do schroniska.
Ja nie pójdę, nie dam rady. Ledwo do tej chatki doszłam. Ja też nie pójdę, bolą mnie nogi. Ale pani na pewno będzie nas szukać.
Oj, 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 zgubiliście się, ale się nic nie martwcie. Ciocia Jaga się wami zaraz zajmie. Napijcie się tylko ciepłej herbatki, a ja zaraz zadzwonię do schroniska i powiem, że jesteście u mnie i jutro na pewno ktoś po was rano przyjedzie.
Naprawdę to super.
No widzicie, grzeczne dzieciaki. Jutro rano sama was zaprowadzę do schroniska. A może i zawiozę.
A czym babusia nas zawiezie?
Na miotle!
Na czym?
Żartuję! Terenówką was zawiozę.
Fajnie, ale ja bym wolał na miotle. Proszę cioci, a czemu te materace są w klatce?
One są w klatce, no bo żeby... Hmm, y, dla bezpieczeństwa, żeby was wilk nie zjadł, no jak tego smarka w czerwonym kapelusiku. Jeszcze go później <coughs> wykaszleć musiał. Zapraszam, zapraszam, rozgoście się tutaj. Zapraszam, będzie wam na pewno wygodnie.
No zapraszam, zapraszam, wchodźcie, wchodźcie, nie krępujcie się, no. Miejsca wystarczy dla każdego.
Ja idę tam koło Pawła. Babuniu, opowiedz nam bajkę.
Już, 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 już. A teraz opowiem wam bajkę.
Ej, otwarte. Nie odwal się już.
O Jasiu, a okro, o okrutnym Jasiu i tej jej, jego wspólniczce Małgosi, jak chcieli oszukać piękną i mądrą Baba Jagę.
Rano ci dam.
Ale na szczęście, na szczęście im się to nie udało. Zasnęli. Śpią nareszcie. Dzień był ciężki, ale w sumie jakiś rezultat jest. No i same wiesz, że ja łajza jestem, a nie Baba Jaga. Ludzkiego mięsa żreć nie będę. Oj, nawet dobrze doprawionego. Ja nie jestem żadnym zwyrodnialcem, no jak ten Hannibal Prostata, czy jak mu tam. A co gorsza, cały makaron już ten italiański pupiś nam zjadł. Nie mamy co do gara włożyć. W spiżarni puchy, w kieszeni w puchy. Ja już nie wiem, co z tym życiem trzeba zrobić. Wiesz, Kiciuniu, jutro pojadę do miasta. Coś ze sobą zrobić. Coś zrobić dla urody. Ty też, kocie, myślisz, że jak Baba Jaga, to muszę być ta zawsze najgorsza. Nie masz racji, pchlarzu. Poszukam jakiegoś dobrze płatnego zajęcia. A jak to nie wyjdzie, to kupię przyprawy i ugotuję gówniarzy. Nie, to byłaby ohyda. Co ma być, to będzie. Może faktycznie ja mam być ta zła? Gdybym jeszcze była taka, jak mnie w bajkach obsmarowali. To ciebie, pupsiczku, już dawno bym zjadła i same kosteczki by zostały. A ja cię tuczę jak ulęgałkę. Drobiem, oryginalnym spaghetti. I po co? Może dlatego, że własnych dzieci nie miałam. Co za piękny poranek. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie nic nie wkurzy.
Co za chińska tandeta! To się nawet nie nadaje do zamiatania, co dopiero do latania! Gdzie te czasy, że na Łysej Górze można było kupić polski dobry sprzęt? Latało to latami, jak oszalałe! A jak się nawet zepsuło, to każdy kowal potrafił naprawić. To też chińskie, ale szprychy ruskie to może dobre. Tylko napedałować się trzeba.
Dlaczego tak pochlipujesz jak stara baba? Jestem Mauro. Dwa tygodnie temu odłączyłem się od wycieczki, zgubiłem się w lesie, a potem znalazła mnie ta babcia. Powiedziała, że zadzwoni do taty i powie mu, gdzie jestem.
Dwa tygodnie tutaj siedzisz?
Nawet chyba już więcej. Babusia z klatki mnie nie, wypuszcza, nie wypuszcza i tuczy mnie jak na pożarcie. I jeszcze ma szklaną kulę.
Ja się boję, ja chcę do domu.
Co wy w bajki wierzycie? Średniowiecze się sto lat temu skończyły. Wy może jeszcze w Babę Jagę wierzycie? Frajerstwo. Coś ty powiedział? Baba Jaga powiedziałeś? To przecież tylko głupia bajka dla niedorostków i durnych dzieciaków. Zapamiętaj sobie, nie ma żadnej Baby Jagi. Są tylko cyborgi, Pokemony i jeszcze może Spiderman i tacy inni podobni. A ja się tej babusi pytałem, jak się nazywa. No i co z tego? Powiedziała mi, że się nazywa Baba Jaga. O cieniu, dobrze, że ja jestem Jasiu.
Ale ja nie jestem Małgosia. To my z dobre gówno znaleźliśmy.
Nie bójcie się, mój tata jest konsulem i Baba Jadze wojnę wypowie.
Twój tata na pewno myśli, że ty już nie żyjesz. Całkiem może osiwiał, a może wyłysiał z żalu.
Tata wie, że ja żyję. Naprawdę mnie szuka. O, dał mi G P S-a. Pokaż to kolo. Teraz tą rękę skrzywiłeś.
To nawet nie było włączone, ale już jest w porządku. Wiedziałem, że mój Pinokio mnie uratuje. Co będzie, jak tata nas nie znajdzie? Co ta babusia wtedy z nami zrobi?
Dla ciebie będzie lepiej, jak nie będziesz wiedział.
Ratunku! My idziemy do domu, do domu, do domu!
Figlio, figlio mio, dove sei?
Mamy dokładny sygnał G P S-a, jest mocny i wyraźny. Wysyłam grupę interwencyjną. Ogłaszam alarm, sekcja gotowa do wyjazdu.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam.
Oj. Ja to, kochaniutka, to chyba ze sto lat albo i dłużej u kosmetyczki nie byłam.
Nie trudno mi w to uwierzyć.
W co pani nie trudno uwierzyć?
No, że pani tak dawno u kosmetyczki nie była, teraz wszyscy tacy zabiegani są.
No wiesz, ja to w swoim biznesie to już nawet przed Piastem Kołodziejem siedziałam. A teraz to ja już tego wszystkiego mam dość. Ja nie chcę być całe życie ta zła i niedobra.
To pani w kontroli albo w windykacji pracuje?
Proszę bez impertynencji. Ja jestem uczciwą baba, ba, ba, babcią. Yy, powiedzmy bizneswoman.
Oj, to pewno pani ciężko koniec z końcem związać.
No, żebyś, kochaniutka, wiedziała, dochodowe by się przydało jakieś zajęcie. Złote talary się kończą. No, dieta zwyczajowa w moim zawodzie niestety mi nie odpowiada. Ale to jeszcze nie jest najgorsze.
A co, zdrówko już nie to?
A, żeby to o zdrowie chodziło. Referencje mam paskudne. No i zawód wyuczony jakiś nie na topie.
O czym jak o czym, ale o tym to mi pani nie musi mówić. Ja pracowałam przez trzy lata w Irlandii. Całkiem dobrze się tam mieszkało. Później wszędzie w telewizji, że w Polsce druga Irlandia. Tylko taka lepsza. No to spakowałam się, długo nie czekałam i przyjechałam do Polski.
Docenili?
Docenili. Dwa lata na bezrobociu byłam.
No i co? Dopiero w tym zakładzie pracę dostałaś?
Nie tak szybko. Dobrze, że mam przyjaciółkę w pośredniaku. Ona mi załatwiła takie szkolenie o pazurkach. Nauczyłam się wszystkiego. Żelować, szlifować, peelingować, robić maseczki. No i tak dopiero mam tą pracę.
To żeby taki kurs zrobić, to koniecznie trzeba mieć magistra?
A gdzie tam? Dyplom to tylko przeszkadza. Ja musiałam magistra daleko schować do szuflady. I musiałam znaleźć dokumenty z podstawówki, ukończenia podstawówki. I dopiero wtedy, jak poszłam do e, pośredniaka, no i ta koleżanka to tak trochę przymknęła oko, to mnie skwierowali jako niewykwalifikowana na kurs dla kosmetyczek.
Nie żałujesz?
Czego ja mam żałować? Jako magister ile ja bym zarobiła? A tutaj klient za klientem, bardzo ładny dochód, a irlandzkiej waluty na długo to by już nie starczyło.
To mówisz, Rybeńko, że w tym pośredniaku to lepiej bez kwalifikacji jakiś lepszy kurs złapać?
Dokładnie.
Myślę, że spokojnie, Rybeńko, możesz mi zdradzić, gdzie ta szlachetna instytucja jest. Może ja też bym się załapała na jakiś kurs.
Zawsze warto spróbować.
To rób mnie na bóstwo i lecę ku świetlanej przyszłości.